Siemanko, siemanko widzowie. Tu jest Alex, Alex P. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Pierwszy raz widzicie ten oto konto moje. Jestem pro. Mam takich, widzicie, takie coś. Tyle mam pucharków. Zdobyłem na Rico. I mam czterdzieści dwa postacie. Takie coś. I ostatnio takie coś zdobyłem. I no. Mam jedenasty. Ten legendarny, on jest na jedenasty. On też. Leon. Eee, Primo też jest. No. Jest tutaj. No i będzie to.
Ja mam widzowie, ja też będę. Siemanko widzowie, teraz ja będę też z tobą grać.
Na razie idę sama solo. Piper najgorszą zadymiaską na mnie. Uhuhu.
No, ale będziemy grać.
Jaką oglądacie bajkę? To jest kupuj. Yy, napiszcie komentarz, jaką lubicie bajkę. Bajkę.
Bajkę.
Tutaj, tutaj.
A, że film. Albo fankę, fana.
O kurde, no.
O.
<laughs> Naprawdę jestem dobry.
Teraz to teraz to.
Tylko coś mi się nie wyszło.
Teraz ja pójdę na
La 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 pa ku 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 saj.
A, ty, ty, kurczak, kurczak.
Ha ha ha. I mamy bardzo fajną mapę, co nie, widzowie? Fajna, fajna.
Fajnie.
Zdobywamy na pana P. Może dzisiaj się nam uda. Albo jakiś profit.
Kurde, mam baza. Od razu na łebie.
Co, kogo masz?
Mam baza. Oj, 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 oj.
Baza. A tego.
Kurde, no. No, no, przegrałem.
On czasami się wkurza, bo to jest na niego taka...
Ja zawsze się wkurzam.
Mm. Mm. Lubi was. Naprawdę ty kłamiesz.
Lubię was, widzowie.
A te to na, na cztery suby czy więcej?
Więcej milion. O kurde, jest mega legenda. Jest ta nowa.
O kurde.
Ona mnie atakuje. Pokonałem, pokonałem.
O kurde, o kurde, o kurde, kurde, no nie udało się.
Pokonałem tą najlepszą tą zadymiarę. No tą najlepszą.
Solo to ja nie umiem.
Najlepsza od katany.
To ja ją... O kurde, El Primo.
No.
El Primo, grubo.
To mi jest fajne, takie ja w ogóle się się tego nie lubię.
Jo, udało mi się. To jest kupa?
Gwiazdki chodźmy. Co?
Już? Tak szybko?
Co? A z kim? Ciekawe z kim to nie?
No.
Chyba z Leonem.
Oj, oj, oj.
O kurde, ja mam katanę! Ja mam katanę!
Ja miałem tą nową, bo jej nie widziałem.
Ale w ekipie z gwiazdką.
O, pokona! I kto wygrał? Bo ja razem z nim.
E.
Ja wygrałem! Let's go!
Spoko!
pięćset plus.
Gram gwiazdki.
Dobra.
A, a, a.
Nie
Jest, pokonała. Kurde, no. Kurde, to mega damy zawsze.
Już nie gra.
E, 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 e.
Już set.
No to zobacz. O kurde.
Kim to jesteś? Ja jestem Wojan!
E, e.
Żartowałem. Dobra.
On lubi trollowanko. Puu! Puu, puu, puu.
Oj, oj, jestem dobry.
Ja, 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 ja.
Ma bombę.
Osiekaj się!
Bij Spike'a albo Edgar. Edgar jest pro.
Wiem, wiem, wiem.
Ja też mam prochu.
Kurde, no.
Nie, od razu ktoś już chce mnie bić.
<laughs> Ta, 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 sahur. Ja lubię tą mapę i takie.
Ja udało mi się. Nie, ja mam no, dzisiaj, prawie, dzisiaj płakałem, to jest koniec gaming.
Ja też!
Ja płakałem.
Ja nie jestem taki złośliwy, ale smutno, no.
Ja płakałem.
Mm-hmm.
Jakiś się
Ha, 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 ha.
nie pokonasz mnie. Ja tak,
O kurde, pokonałem! Ktoś miał gwiazdkę złych. Ja go pokonałem.
a jaką?
Su. Niebieską. A jaką?
Ty mnie gra... Oj, oj.
Diamentową.
Eee! Kurwa,
Kurde, pokonali mnie. E, co to było przed chwilą, widzowie? Coś mi się stało z mikrofonem.
wygrałem.
To sprawdzam, żeby to grało z nim. O nie, o nie, o nie. Jest!
Ja mogę sobie kupić też. czterysta czterdzieści. Kupuj, y, otwieram. Aladynek, Aladyna.
Jest! Pokonałem! O, ja to otworzę.
Tu jej no bej mojego skina na dole. I do ostatniego to otwarcie?
Uhuhu.
Nie, do tu, tu.
Bardzo, bardzo, bardzo rzadki.
Nowe zebrania, Jezu!
Ale fajnie.
Wow, nowy spray! Kolejny spray!
Otwieramy. Albo otwieramy. Tak.
Lu, lu, co to?
Otwieramy. U, Franek. Spoko, spoko. Nie, co tak mało tego trochę. Jeden tropik.
Jak się prawdziwy!
Uwaga, uwaga.
To jest jako Przemek S G! Jak pokazuje to! Ja gram Spike'em!
Ej, ja!
On jest najlepszy! Idziemy na solo? Ty masz szósty level! To chodźmy na solo!
Nie. Nie.
Dwójka. Ale farta dzisiaj masz.
O, o, o.
A może ja sobie wybrać skina?
Ale fajnie.
A ja idę tym. Oj.
Ej, ej.
Tym, Leon.
Kochasz mnie? Nie! Kochasz się spełniło! Nie gadaj.
Mama, ale to są kilka to jest najlepsze, co ja go mam.
O. Widziałeś tylko
Musisz tak strzelać tylko. A zobacz Creeper.
Mogę raz uderzyć?
No.
Pu, pu, pu.
O kurde, ja kogoś tu spotkałem.
No to uważaj. A co robi hiper?
O, już tak glutkami. Oj, pokonałem kogoś. Pokonałem te klasy.
Spoko.
Mam otrusę. Mam otrusie.
Chodź.
Mam otrusie.
Już nie ma. Ja też chcę kogoś pokonać mogę?
Mhm. Ja mam ult.
Halo, gdzie jesteś?
O, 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 paloną. Bum! Bum!
Kto pokonał? Ty, brawo, brawo, brawo!
Pokonałem ja. No.
O, mikrofon.
Mm. A to już się ukrywa. Wiesz, jak ty selnąć, to może go selnąć? No.
Co?
No, bo ty będziesz, wtedy będziesz wiesz.
Oj, oj, oj.
No to jest nie. Kurde, jest, jest guma, guma, guma!
Jest to kto?
Pokonałem Rico, pokonałem tego!
Leon! <laughs>
Ja pokonałem tego guma, guma czy Rico?
Wow!
O, ja mam pięćset też. Ja mam ino jedno pięćset.
Ja mam dwa pięćset i dziesięć wyjścia. No, tak,
A, prawie miałam dropa już mam. Ta, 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 chur.
Dwie nagrody!
O.
Dwa dropy!
Ajajaj, słaby, co nie? Nita!
Tak, no.
Ajajaj, trochę słabe no.
Dobry.
Dropy.
Ale słaby. To się cieszy.
No. Ho, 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 ho.
To się cieszy. Ja!
Aki, Aki. Hej. Ho, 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 ho. Jestem Franek. Tyk. Dobra, dobra, co gramy?
Co my... Nie ma tego.
To.
Okej.
Ale co gadam, co gramy?
Six, seven.
Eee. A to ta ławka.
Zrobię sklep.
No.
A.
To...
Tysiąc łapek, bo to długo.
Ja nie wiem jak. A mogę ja noc pokonać?
Nie, pokonać wszystkich.
Fu, fu, fu! Pokonałem!
Albo pomożesz nam.
Jest, jest! O, ktoś cały czas pokonuje. Ty pokonałeś ją. Dajcie mi fory. Możesz mi dać fory?
A mogę tylko jednego kogoś pokonać ulta?
Tam gdzie jest ten.
Ult. U, B, B. Dobrze. Pokonałeś? Nie. Tam.
Jest.
Pokonałeś.
Juhu! Juhu!
Teraz łatwo.
No.
Ju, jestem gwiazdą gry.
Brawo! Brawo na brasiska. O, wiej się.
Chodźmy na solo, bo tam lepiej zostaje sobie.
Spoko. Uuu, taki.
Please. I zobaczysz, ile zostało się z nas, siebie. Zobaczysz.
Uuu, mamy jednego dropa. Uuu, epicki. Wow, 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 wow.
Solo dwa osoby.
Przepraszam, widzowie.
<laughs>
Beka mi się podpisy.
No, dzisiaj są czyste.
Ja zabieram tego z tyłu.
Ja biję Franka. Dobrze.
Ja.
I tam jest obok.
A mogę też kogoś pokonać, bo ty zawsze jesteś gwiazdą gry.
Tak.
Mogę też kogoś pokonać jakby? Franka. Hm.
Um, o, tam są jakieś, tam są jakiś, tu są jakiś, tam jest Rosa.
Czekaj, chodź.
Pomożesz, please? Pomóż, pomóż, pomóż.
Ja to... A, pokonałem!
Oj, pokonałeś. Oj, pokonałeś.
Kurde, Franek. Będziemy się bić Frankiem.
Gdzie?
Ale będziemy musieli się bić. Ej, nie idź beze mnie.
Chodź za mną.
No idę, idę, idę.
Uuu.
Gdzie ty?
Franek. Pokonałem!
A gdzie ty? Żeby nie widzę. Czekaj chwilę.
Jest! O kurde, o kurde, pomocy, pomocy!
Pokonałem!
Jest! Uwaga, chcesz gwiazdą gry?
Tak, ja.
Uhu.
A, nic nie, nie dostałem. O, drop.
Ajajajajajaj.
No.
No to może inna mapka? Czy nie?
No, ale, ale.
Y, inna gra.
No to? A.
Która się znajdzie.
No.
Poczekajcie chwilę. Mój brat dołączy do no, nowej serii, do mojej, no, mojej serii różne skinki Stumble Guys.
A co to za te... A co to jest tu? Ta gaj, co to?
Stumble Guys.
Tumble Good.
No.
O, mi się naładuje, o co chodzi? A co ty tego miałem?
A, to jest taki, oj, tu się tak ma, o tu.
No, no.
To jest nasz
Nie.
Już wróciliśmy.
Ja chyba grałem takie gierki siedem lat temu.
Ha, ha, ha.
No jak to jak powstało, to wtedy to grałem i już nie mogłem.
A, aha, aha.
Dwa filmy były. Już nie wiem, otworzę kanału jak otworzyłem.
Co? Różne gry. Dzisiaj gramy z Pająkowem.
Ej, a ile jest do kolejnego emotki tej rzadkiej? To będziesz musiał kupić sobie jakąś rzadką.
To się wygrywa. Uuu.
Lata y ooo.
Uuu. Dobra. Pogram na siebie. Poczekajmy chwilę, widzowie, na mojego prasiska.
Jesteś? Tak.
Jesteśmy, widzowie! Uhu!
To chyba lepszym graczem, bo mam emotkę pięć
O, obraża mnie. Idziemy tym skokiem, co było.
i pięć. Jo.
Nie, ino skok to był.
No i pięć też.
Nie, to było ino skok w tym.
I pięć.
Hmm.
I lód jaki.
Eee, jakiś lód. Grupa!
Jesteśmy razem.
O! Tego. Nie.
Ale zobacz, jest pięć. Widzisz?
To ja nie widziałem.
Bo to się zmieniło. Ej, z kim ja jestem? Zobacz, jestem takim panem.
Ja też! Ja też taki zielony.
Gdzie ty? Nie, to kolorowy, gdzie ty?
Tutaj taki na tym. Tutaj na końcu.
Tutaj skaczę. Ała! Ktoś mnie walnął.
O, widzę.
No ja mam takiego, a ty masz takiego.
Bum! Nie. O nie, mój jeden.
Puu! Puu. A cię nie mnie nie biję.
Bum!
Ała.
Ha!
Taki jest.
Taki jesteś. U.
Ej, ja naprawdę siebie nie widzę. Yeah!
Eee.
All good!
Ja tam tym kolorowym byłem.
A jaki? Taki kolorowy, a taki zielony. Zobacz, gdzie jesteś na końcu.
No.
A ja jestem tutaj.
Ej, co my mamy jakąś zimę mamy?
Ej, jesteśmy razem, czy nie? Fiska razem, razem, razem.
Nie, bo to jest sama ta drużyna. Jo!
Razem! Ej, zobacz, teraz też jesteś zielony.
Mhm.
Uuu.
Zepsułem.
Uuu. Ej, ktoś mnie walnął! Proszę na ten uratuj.
A kto to walnął? Bum!
O, no, oni, oni, oni.
Kurde, mojego...
O, ratuj!
Kurde, też zginąłem. Ale bota zostawiliśmy!
Ale go!
Go!
Razem do mikrofonu, ale go!
Ale go!
Ale go! A, fajne to, nie? Ej, ktoś ma tego sigiełkę. Widzisz?
No, kamień miał.
Takie... To była sigiełka czy co?
To był taki kamień Sigma.
A, no to ja nie tam.
No wygląda? Nie, ooo.
O! A, bo to się zamienia na świętowo, no.
Ej, zimowe!
O, to jest ten śnieg. O, znowu jesteśmy razem.
Jesteśmy razem. O, takim byłem.
I tylko tak. O, ale no, ale fajne. Ała!
Ej, bij kogoś, bij kogoś.
Ktoś...
Ej, to chyba na, na, na tej drużynie, na tej drużynie.
O nie, ktoś uderzył z moich. Tak.
Bum! Nikt nie może nas bić. Ej, kogoś walło chyba.
No tak.
Bo to jest bota.
Ej!
Ej, to się u mnie walnął.
Nie nagrywamy tego! Nie używamy zwoku. Uwaga, rasery! Nie, zginąłem.
O nie, zginąłem.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Kurde no.
Ja nie mogę!
O, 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 o.
Mm, Zapsuję ci piankę i tego.
I tego. Ja też. Wyjść. Ale wygraliśmy trochę.
Albo zrobimy naszą własną lokację i tam się się wybiera. Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, nie.
Jeszcze raz.
Nie, żartuję.
My na niedługo mamy urodziny.
Lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Może się no teraz.
Jakiego stary? dwa tysiące dwudziesty piąty albo dwa tysiące dwudziesty sześć będziemy chyba mieć.
No. dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzień.
A.
Ej, dawno nie graliśmy ślisko, tak co nie? To takie.
No, a wy? Jest nowy bloga, co nie?
Mhm.
Ja lubię tymi śmieszami, bo jest najlepsze.
Siema!
Siema. Siema.
Ej, pana to!
Mhm.
Chodź. Mi się nie chce grać. Idę spać.
O, jestem skoro...
Dobranoc. Haha, widzisz? Ała! Ktoś mnie uderzył.
Gdzie on jest?
Oj, prawie się udało. Hopa.
No co ja pokażę ci, kamyka. Bum!
Ja mam same motki.
No kurde, nikogo nie umiem trafić dzisiaj.
Aha, nie umiesz, ale no, ale jesteś miły.
Nie umiałem nikogo trafić.
Jest!
Jest, jest.
Uwaga. Zapraszam. Ho, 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 ho.
Dwa. Ej, co tak dużo ma tęsowy?
No.
Ej, to jest tam Sigma!
No. To jest ten sam? Nie wiemy. Może mają skiny.
Może być jakiś świętowy? Ale fajne.
Wolne. A to jest było wcześniej.
Ej, czemu tam jest jakiś obraz czegoś tam?
Ej, pana to ja.
Jakiegoś banana.
No, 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 no. A ja byłem tym skinem, widzisz?
Bum!
O, o, ktoś mnie walnął, ktoś mnie walnął. Ktoś mnie walnął.
Ej, on ma ostatnią rangę. Ja biję go.
Ej, ale uważaj.
Ja, ja, ja ciebie ratuję.
A, a, jeszcze sam, uważaj.
Hmm. Ja uciekam.
Uważaj, uważaj.
Ja uciekam.
A widzisz kulki, to ratuj.
No ile?
Albo bij ich.
Ach.
Kulka, kulka, kulka.
Nie widzę. O.
Aj, tam ktoś.
Nie widziałem.
To, to. Nie, kurde no.
Nie! Ale debile! Nie. Ja nienawidzę tych kur... Może wymyślić jakąś tylko to...
Banan. Pół, pół, pół. Epicki. No, no. Ka, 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 ka. P, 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 P. Kinek.
Ta, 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 ta.
Ej, widzowie, widzowie. Mamy opening.
Skąd?
Kurde no. O.
Kto tęskni za tym starym?
To ja. O, też mam. Klik dwa. Jedna.
Ja go mam. Nowy. Nie, aki. Co? Ucele. Ho, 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 ho. God! God! God. Czekaj, jest to w osojniku? To jest masz odebrania.
Ale fajnie to zrobili! Zobacz! Pyk.
Ale go. Go up, go up, go up, go up.
Ja nie mam tego koła.
Hello. A w tej drużynie. A, brak no.
No. Ja wybieram mapkę.
O, roci.
A to. Jedna mapka na dwóch osób.
Czekaj, daj mi ten.
Wybierz.
Zebrać emotki. Zebrać emotki. Jestem gotowy. Gotowy. Su, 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 su.
Zapraszam.
A to ja tak nie mam. Ja muszę tu wejść.
O. Ten temat zagrać?
Ha, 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 ha. No, zaraz muszę to zmontować.
Ile to leci? Jak na dłużej.
Aha.
I co, nie mamy emotek?
Nie. O kurde.
A to chyba klikam bez emotek.
Nie! Nie, to były emotki i Ej, patrz na to! Patrz na mnie! O nie, nie to. Pokażę ci zaraz. Ej, patrz na to. Hop. Uuu, to mam to w zębach. Jestem. Nie.
Uuu.
Oj, oj, oj. Żyjesz? <laughs>
Yo!
Wow!
Tym razem mam
<laughs>
Jestem cyganką.
No nie.
Oj, oj! Oj,
Każdy wie, że jesteś. Obserwujcie mnie na TikToku. Obserwujcie mnie na TikToku, mam takie... O nie, nie może się. No bo ja mam prywatne. To jest rozważania.
Puu!
Fu, oj, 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 jestem.
Puu!
Jestem. A ty?
Puu!
Hmm, ja wolę Messi, a ty?
Ronaldo.
Numer jaki najlepszy? O kurde, to to
Yy, siódemka.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ja tysiąca. A ty?
Siódemka.
O. Jest, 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 jest. Jest!
O, bo spaliłam.
dwudziesta fala. Dużo, co nie? Będziemy noc.
Dwudziesta druga.
Hmm. Szybko, szybko.
Chyba.
Nie robimy tryki, okej? Okay?
Hejo, hejo.
Aha, siemanko. Pobijemy teraz nasz rekord.
O nie.
Tylko jest rekord.
Jo!
Hejo.
Co ja robię?
Mm, mm.
Co ja robię?
Nie wiem.
Puu!
Yo!
Przestań.
Hello.
A ja.
Co robić?
Nie wiem, nie wiem. O, idź. Jest. Aha.
Ult, jednak nie.
Jesteś?
A jednak nie. I tu.
Ale ty jesteś.
A, no tak. Wow! Udało mi się.
Przepraszam.
Yo! Chodź do mnie, chodź do mnie.
Jo.
A. Oj, oj, oj!
Rozwaliłem! Proszę, proszę, proszę.
Kurwa!
Ale zobacz, ale!
Ale zobacz, ile minut? Trzy minuty! Jeszcze raz, czy nie?
Uuu.